80 000 w 8 miesięcy. Fantu wyborny i mrok gęsty. Bo nie ma cwaniaka na tarczę maniaka. Zawsze chciałem być Van Dammem, pomijając fakt z kolanem. Najpierw nagrywać fapsem, potem bandicamem. Bo nie ma cwaniaka na tarczę maniaka. Moje urojenia, bazgrojki i inforojki. Prymitywnie, Splatpack, Roy Playing Games. Q&A sentymentalnie przez gry. Zbrojownia Mordoru dla ludzi hardkoru. Bo nie ma cwaniaka na tarczę maniaka. Karton Hanka, Maciek z klanu, będę grał w grę. Jem zupę, czy mięsny jesz? Jebie mnie też. Bo nie ma cwaniaka na tarczę maniaka. Wiedz, hejterze, że cieszy mnie twój smutek. Gdy film odpalam, otwieram swój ryj. Kocham tyle wrzasku o słońca blasku. Więc spadaj, kutasku, nie jesteś tarczą. Bo nie ma cwaniaka na tarczę maniaka. Szerzyć mordor, sprzedawać zaciesz. Fundować wrogom niezłe lanie. Co mnie inspiruje? Co mnie motywuje? 80 000 tarcz na stanie. Coś takiego ryje banie.
I to przejebanie.
Nie ma cwaniaka na tarczę maniaka. Powiem ci siostro, powiem ci bracie. Wspieracie filmy, oglądacie. Do zajebistych ludzi się zaliczacie. Bo nie ma cwaniaka na tarczę maniaka. Ty mówisz cześć, ja mówię tarcza. Na szczęście czasu dla was mi starcza. Dla wszystkich widzów serdeczna tarcza. Serdeczna tarcza. Serdeczna tarcza.